Nowa Toyota Corolla Cross dwa tysiące dwudziesty szósty to model, który wnosi świeżość i nowoczesny charakter do segmentu kompaktowych S U V. Ten samochód został zaprojektowany z myślą o kierowcach oczekujących równowagi między komfortem, ekonomią oraz dynamiczną stylistyką. Wnętrze oferuje przestrzeń i intuicyjną ergonomię, dzięki czemu każda podróż staje się przyjemniejsza. Toyota postawiła na nową platformę i poprawioną aerodynamikę, co bezpośrednio przekłada się na stabilność prowadzenia i niższe zużycie paliwa. Corolla Cross dwa tysiące dwudziesty szósty rok udowadnia, że funkcjonalność i atrakcyjny wygląd mogą iść w parze. To model przygotowany dla współczesnych użytkowników ceniących technologię. W nowej Corolli Cross dwa tysiące dwudziesty szósty rok zastosowano ulepszony układ hybrydowy, który zapewnia lepszą reakcję na gaz, niższe spalanie oraz płynniejszą jazdę nawet w trudnych warunkach drogowych. Silnik pracuje ciszej, a system odzyskiwania energii został zoptymalizowany, co sprawia, że codzienna eksploatacja staje się bardziej ekonomiczna. Toyota wprowadziła również udoskonalone zawieszenie, które skutecznie tłumi nierówności, zapewniając kierowcy i pasażerom wysoki poziom komfortu. Dzięki temu samochód sprawdza się zarówno w mieście, jak i na dłuższych trasach. Jednym z najważniejszych elementów Corolli Cross dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest zaawansowany pakiet systemów bezpieczeństwa Toyota Safety Sense w najnowszej wersji. Ulepszone kamery i czujniki pozwalają na dokładniejsze wykrywanie zagrożeń, a adaptacyjny tempomat, asystent pasa ruchu oraz system awaryjnego hamowania działają szybciej i bardziej precyzyjnie. Dodano także monitorowanie martwego pola oraz udoskonalony system wykrywania pieszych w nocy. Tego rodzaju technologie sprawiają, że nowa Corolla Cross oferuje poczucie kontroli i pewności podczas każdej podróży. Wnętrze zostało wzbogacone o większy ekran multimedialny nowej generacji, który oferuje szybszą reakcję, lepszą jasność i bardziej intuicyjne menu. Integracja ze smartfonem działa stabilniej, a system audio dostarcza wyraźniejszy i bogatszy dźwięk. Dodano również lepsze wyciszenie kabiny oraz ulepszone materiały wykończeniowe, które nadają wnętrzu bardziej premium charakter. Przestrzeń bagażowa została powiększona, co zwiększa praktyczność samochodu na co dzień, zwłaszcza dla rodzin i osób aktywnych. Toyota Corolla Cross dwa tysiące dwadzieścia sześć to samochód, który nie tylko prezentuje nowy kierunek stylistyczny marki, ale także oferuje realne udoskonalenia, które użytkownik odczuje od pierwszych kilometrów. To model skierowany do osób szukających niezawodnego, oszczędnego i wszechstronnego S U V na lata. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi recenzjami, testami oraz prezentacjami nowych modeli, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów i pełnych omówień. Twoje wsparcie pomaga rozwijać ten projekt i dostarczać jeszcze bardziej wartościowe treści dla wszystkich miłośników motoryzacji. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do komentowania.